Piraci kojarzeni są głównie z rabusiami, którzy plądrują inne statki oraz zakopują skarby. Dziś chciałbym opowiedzieć Państwu o piracie z Polski. Serdecznie zapraszam do oglądania. Mowa tu o Ignacy Blumerze. Ignacy był doświadczonym żołnierzem. Walczył w bitwie pod Zieleńcami oraz w Powstaniu Kościuszkowskim. Służył także w Legionach Dąbrowskiego. W tysiąc osiemset pierwszym roku został wysłany przez Francuzów do tłumienia buntu na Haiti. Tam dał się poznać jako odważny i charyzmatyczny dowódca. Podczas powrotu do Europy wraz ze swoim oddziałem został zaokrętowany na francuskim statku, który wkrótce został zatrzymany przez angielski okręt. Anglicy wzięli do niewoli Francuzów, a Polaków pozostawili na okręcie. Blumer objął dowództwo nad załogą i rozpoczął życie pirata, pływając na Morzu Karaibskim. Wkrótce doszło do angielskiej obławy na piratów, a Blumer zrezygnował z łupieżczego trybu życia. Gdy powrócił do kraju, służył w armii Napoleona, a następnie w armii Królestwa Kongresowego. Był przeciwny powstaniu listopadowemu. Zginął dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc osiemset trzydziestego roku. Zasubskrybuj mój kanał, aby usłyszeć inne ciekawe historie.